Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Andrzej Michalski-Stępkowski. Mam zaszczyt reprezentować Polskie Stowarzyszenie Aluminium, organizację branżową reprezentującą, gromadzącą czołowe firmy działające na polskim rynku aluminium. Moim gościem dzisiaj jest pan Piotr Wieliński, prezes Hydro Extrusion Poland, firmy, która jest jednym z największych rodzimych wytwórców wyrobów wyciskanych z aluminium. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam.
Wiele wskazuje na to, że rok 2023 rozpoczął się lepiej niż jeszcze kilka tygodni temu wszyscy się spodziewali. Popyt na wyroby aluminiowe znajduje się na w miarę satysfakcjonującym poziomie. Zakłady wytwórcze mają obłożone linie produkcyjne. Proszę powiedzieć, czy ta teza jest prawdziwa z punktu widzenia państwa przedsiębiorstwa?
Skłamał, gdybym powiedział, że nie. Przede wszystkim na te opinie, które przedtem były, no, wpływały to, co działo się w końcu listopada i na początku grudnia. Cały kryzys związany z przemagazynowaniem, z tym, że klienci oczekując kryzysu i oczekując troszkę problemów z metalem, które były w roku 2021, zrobili bardzo duże zapasy magazynowe. Wydawało się, że ten kryzys potrwa dłużej i wydawało się, że ta taka stagnacja na rynku aluminium, szczególnie na rynku profili aluminiowych, przeciągnie się na okres dłuższy, na praktycznie prawie cały pierwszy kwartał. Okazało się, że nie. Może nie jest idealnie, ale pracujemy w normalnym trybie. Zamówienia z rynku spływają, trwają rozmowy z klientami na temat nowych zleceń, na temat nowych, nowych projektów. Pojawia się trochę nowych zapytań i wygląda na to, że rzeczywiście sytuacja jest lepsza niż przewidywaliśmy to jeszcze nawet na początku grudnia zeszłego roku.
Dobrze, to może uporządkujmy. Jakie główne trendy, tendencje kierują dzisiaj rynkiem aluminium w Polsce?
Przede wszystkim trzeba by wspomnieć o tym kryzysie przemagazynowania, tak, o tym, że klienci posiadali bardzo duże zapasy. Można by ten temat rozwijać, ale nie widzę najmniejszego sensu. Myślę, że trzeba skupić się bardziej na tym, co dzieje się w kilku segmentach branży. Zacznijmy może od budownictwa. Wiemy o tym doskonale, że w całym kraju w tej chwili jest bardzo duża stagnacja, jeśli chodzi o nowe inwestycje w budownictwie, jeśli chodzi o wykańczanie. Mamy takie przykłady, gdzie ze względu na koszty, gdzie ze względu na problemy część inwestycji została najzwyczajniej w świecie zatrzymana. Obserwujemy także to, że od klientów tej branży zamówienia, które spływają, to są dużo mniejsze zamówienia, mimo wszystko dużo mniejsze zamówienia niż niż normalnie byliśmy do nich przyzwyczajeni. Ale to jest taki negatywny przykład. Takim innym pozytywnym przykładem na przykład to jest cały segment automotive. My jesteśmy obecni akurat w tych częściach tego rynku, które i dotyczą i samochodów osobowych, ale dotyczą także budowy samochodów ciężarowych i autobusów. I tak jak jeśli chodzi o samochody ciężarowe i autobusy, ten poziom zamówień przez ostatnie 2 lata był może trochę mniejszy niż normalnie, niż ten, którego oczekiwaliśmy, ale mimo wszystko ten segment pracował dość dobrze. Dzisiaj widać, że tak powiem, akurat w tym segmencie samochodów ciężarowych i autobusów bardzo duży wzrost. Coś się ruszyło. Dostajemy z tego segmentu coraz to więcej zamówień i to do wszystkich klientów, i to nie tylko tutaj z Polski, do firm montażowych z Polski, ale także z Europy. My w grupie Hydro jesteśmy głównym dostawcą do tego segmentu i wygląda na to, że ten segment akurat notuje bardzo, bardzo duże wzrosty. Jeśli chodzi o samochody osobowe, no to wszyscy znają sytuację, zerwanie łańcuchów dostaw, brak niektórych elementów, brak niektórych części. Bardzo ciężkie ostatnie 2 lata. Muszę powiedzieć, że także wygląda na to, że u producentów samochodów sytuacja się poprawiła, notujemy coraz to więcej zamówień, ale nie zamówienia są tu ważne. Myślę, że ważniejsze są tutaj prognozy, które dostajemy już na drugi, na trzeci kwartał, które są bardzo optymistyczne i które pokazują, że ten segment naprawdę wraca do starej kondycji i będziemy mieli w tym obszarze bardzo, bardzo dobry i bardzo, bardzo aktywny rok. Patrząc na to, co się dzieje wewnętrznie w Polsce, także coraz to więcej systemów, coraz to więcej branż związanych chociażby z zieloną transformacją jest coraz to bardziej aktywnych, pojawiają się nowe konstrukcje, pojawiają się nowe pomysły. Może to nie są jeszcze pomysły, które spowodują, które przerodzą się w nowe duże wolumeny w krótkim okresie czasu, ale to pokazuje, że być może pod koniec tego roku, być może na początku drugiego następnego roku pewne idee, które się zmaterializują, pomogą także powstać tej branży na nogi i pokażą, że ta branża jest tak samo ważna jak budownictwo ogólne czy segment automotive, bo to nie tylko są już systemy solarne, ale jest jeszcze kilka innych elementów czy innych obszarów, w których akurat ta zielona transformacja może nam pomóc.
Początek roku jest zdecydowanie bardziej udany niż można się było spodziewać jeszcze pod koniec 2022 roku. Czy Pana zdaniem te pozytywne tendencje, które trwają, które obserwujemy, czy one się utrzymają w kolejnych kwartałach?
Do tego się szykujemy.
Szykujemy się do tego, że ten wzrost rynku w tej chwili będzie dość stały. Być może on nie będzie jakiś gwałtowny, nie będzie lawinowego wzrostu zamówień, ale te zamówienia praktycznie z miesiąca na miesiąc powinny jeszcze rosnąć. I mimo tego, że sytuacja jest dobra, to oczekujemy tego, że ta sytuacja się jeszcze poprawi, że wrócimy mniej więcej do podobnych poziomów, jakie mieliśmy w roku 2021. I to chyba byłoby najlepsze, to chyba byłoby dla tego rynku najlepsze. My się do tego szykujemy w każdym razie. Uważamy, że od początku drugiego kwartału będzie można zauważyć jeszcze wyraźniejszy wzrost kondycji rynku i że to przełoży się na cały przyszły rok, na cały ten rok, przepraszam, i że będziemy mogli rzeczywiście mówić o tak dobrej koniunkturze i takich dobrych warunkach rynkowych, jakie były w roku 2021.
A proszę powiedzieć, co z wyzwaniami, które obserwowaliśmy w ubiegłym roku? Mówię o wysokich cenach energii, mówię o rosnących w ogóle kosztach produkcji, mówię o rosnącej konkurencji z rynków spoza wspólnoty. Czy to cały czas jest odczuwalne, czy to już jest na drugim planie i możemy powoli zapomnieć o tych problemach?
To znaczy, jeśli chodzi o te ceny energii, które mamy w tej chwili, to chyba się wszyscy już do nich na tyle przyzwyczaili, że one przestały być dyskusyjne. Ważne są skutki tego, długofalowe skutki. Jeśli chodzi o nasz łańcuch dostaw, czyli o dostawy metalu, o dostawy wlewków do produkcji profili aluminiowych. Myślę, że tutaj mogą być problemy, dlatego że wiele firm produkujących wlewki bądź się zamknęło, bądź myśli w tej chwili o zamknięciu, szczególnie jeśli chodzi to tutaj o nasz obszar europejski. I tutaj może to spowodować problemy. Mówię o koniunkturze z roku 2021, natomiast nie chciałbym, żebyśmy doświadczyli znów problemów z dostawami metalu, które były w roku 2021 i które dotknęły wszystkich. A takie problemy mogą zaistnieć. Mamy niewyjaśnioną do końca sytuację z Rusalem, który częściowo jest objęty sankcjami, także wewnętrznymi w niektórych firmach. Mamy dzisiaj rosnące problemy z transportem morskim, a jakaś część metalu przypływa do nas z Zatoki Perskiej i tutaj mogą być problemy. Widać, że ten dość sprawnie działający system dostaw zaczyna troszeczkę szwankować i pojawiają się tam problemy. Trochę to będzie zneutralizowane, te problemy trochę zostaną zneutralizowane przez to, że coraz to więcej firm, idąc właśnie w kierunku tego zielonego rozwoju, stara się postawić na recykling, stara się postawić na skupowanie i przetop złomu z rynku, co troszkę pozwoli nam złapać oddechu, ale może być różnie. Może się okazać, że przy tej koniunkturze, jaka jest w tej chwili, tego metalu na rynku będzie trochę mało. Biorąc pod uwagę jeszcze to, jak reagowały fundusze hedgingowe w ostatnich tygodniach, które skupowały metal z giełdy.
Różnie może być. Trudno mówić o cenach, natomiast mówiąc troszkę o wolumenach, my mamy trochę obaw związanych z tym, że może powtórzyć się w jakimś zakresie ten kryzys braku dostępności metalu, taki jak był w roku 2021. Chyba to będzie największe wyzwanie.
Od wielu miesięcy kierowana przez Pana firma prowadzi spektakularną inwestycję. Ona jest związana ze zwiększeniem mocy wytwórczych, ale nie tylko. Czy mógłby Pan przypomnieć, na czym dokładnie polega ta inwestycja i jaki jest jej harmonogram, jakie są jej parametry?
Zbudowaliśmy nową prasę ośmiocalową w zakładzie w Trzciance. Bardzo staraliśmy się, żeby była to prasa o obniżonym zapotrzebowaniu na energię elektryczną. Chyba nam się to udało. Prasa przy normalnej działalności, przy normalnym funkcjonowaniu będzie konsumowała około 20% energii mniej niż robią to klasyczne urządzenia, do dzisiaj jeszcze kupowane. Prasa jest oddana do użytku, rozpoczęła produkcję. Więc myślę, że ten etap zaczął zakończony, ale drugim ważnym elementem tej inwestycji to była budowa farmy solarnej. Budowa farmy się jeszcze nie rozpoczęła. Budowa farmy się jeszcze nie rozpoczęła, ale to tylko i wyłącznie ze względu na dość długi proces uzyskiwania zezwoleń i warunków przyłączenia tej farmy. Długi także z tego względu, że no, poszliśmy trochę w taką stronę chyba innowacyjną, jeśli chodzi o Polskę i z tego co wiem od swoich kolegów z innych zakładów z Europy, że także na skalę europejską, dlatego że myśmy zdecydowali się na podłączenie tej farmy bezpośrednio do zakładu i użytkowanie tej energii generowanej przez farmę bezpośrednio na potrzeby zakładu, bez pośrednictwa sieci energetycznych. I to powoduje, że to jest proces dość skomplikowany. Jesteśmy na etapie końcowym uzyskiwania wszystkich warunków przyłączenia przede wszystkim. Myślę, że w okolicach maja, końca kwietnia, początków maja ruszy montaż farmy. Myślę, że zakończenie montażu to jest gdzieś koniec czerwca, początek lipca. Farma będzie duża, dlatego że farma będzie obejmowała obszar 7,5 hektara gruntów, które mamy zakupione koło zakładu. No później będzie okres jeszcze uzyskania licencji jako licencji na produkcję tej energii. Więc efektywnie, jeżeli wszystko będzie zgodnie z terminami, jeżeli nie będzie żadnych perturbacji, to najprawdopodobniej już na początku sierpnia farma zacznie dostarczać prąd i zasilać zakład. Zasilać zakład w Trzciance. Farma zaspokoi, jeśli chodzi o cały zakład, zaspokoi potrzeby około 1/3 konsumpcji energii elektrycznej, którą zakład w Trzcionce ma. Więc jest to duża rzecz. No zobaczymy. Staramy się szukać tego typu rozwiązań, staramy się iść w kierunku właśnie oszczędzania zużycia energii, nie tylko poprzez budowę nowej prasy, ale poprzez różnego rodzaju inne drobne inwestycje i modyfikacje, tam gdzie można to zrobić, zastępując stare wyposażenie nowe o dużo niższej konsumpcji energii. Staramy się szukać rozwiązań właśnie takich związanych z zasilaniem zakładu. Staramy się szukać rozwiązań związanych z utylizacją i wykorzystaniem energii odpadowej, ciepła odpadowego, które akurat przy tych procesach powstaje. I myślę, że to jest przyszłość, że jeśli chodzi o inwestycje, jeśli chodzi o nowe linie, które będą powstawały, jeśli chodzi o modernizacje, które będą przeprowadzane, to one wszystkie będą właśnie bazowały na tym, żeby jak najbardziej ograniczyć zużycie energii i jak najlepiej zagospodarować to ciepło odpadowe, które w procesie powstaje.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.